Umiłowani bracia i siostra, siostry w Chrystusie Panu naszym. Temat dzisiejszego kazania to stare polskie przysłowie. Stoi przed figurką, a diabła ma za skórką, czyli o prawdziwej i fałszywej pobożności według słów świętego Jakuba, które przed chwilą żeśmy usłyszeli. Jakie to były słowa? Szczególnie wzywa nas święty apostoł do prawdziwej pobożności poprzez takie słowa. Bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. I dalej mówi, a jeśli kto mniema, że jest pobożny, nie powściągając języka swego, lecz zwodząc serce swoje, tego pobożność jest próżna. Te słowa od razu mogą nas przenieść do Laodycei i do słów świętego Jana Ewangelisty z Apokalipsy, który w liście do mieszkańców Laodycei pisze, iż mamy być albo zimnymi, albo gorącymi. Nigdy nie wolno nam pozostawać letnimi, czyli niby być pobożnymi. Letnimi, o których mówi nasz Pan Jezus Chrystus, iż takich wypluwa ze swoich ust. Takich nie ma zamiaru, tacy nie będą z Nim mogli przebywać, bowiem są nieużyteczni. Czy jednak te słowa świętego Jana Ewangelisty mówią nam o tym, iż to bycie zimnym to zgoda na to, by być prawdziwym łotrem? Często w bardzo uproszczony sposób interpretujemy te słowa właśnie tak. Ciepły, gorący to pobożny prawdziwie, a zimny to taki zatwardziały grzesznik. Czy jednak nasz Pan Jezus Chrystus wzywałby nas do tego, byśmy byli zatwardziałymi, zatwardziałymi grzesznikami? Pochylmy się na początku nad tymi słowami, aby dobrze zrozumieć, o co w nich chodzi. Po pierwsze, w Laodycei wybijały gorące źródła. I dlatego autor tychże słów, kierując je do mieszkańców, którzy znali te źródła, mówi właśnie o wodzie gorącej i zimnej oraz letniej. Bowiem gorące źródła były miejscem, gdzie zażywano kąpieli dla zdrowia. Dalej płynąca woda stawała się letnia, aż w końcu zupełnie ochłodzona była zdatna do picia. Natomiast ten odcinek letniej wody był tak niesmaczny, iż powodował mdłości, gdyby ktoś go wziął do ust. Był nie do picia, był to fragment tej rzeki, która była do niczego nieprzydatna, była nieużyteczna. Natomiast zimna woda nadawała się już do picia. Zatem Odnosząc się do bezpośredniej egzegezy tych słów i odczytując ją w kontekście miejsca, gdzie ten list był odczytywany, nie chodzi tutaj o to, by być albo zatwardziałym grzesznikiem, albo wielkim świętym. Chodzi o to, żeby być przydatnym, użytecznym, a nie bezużytecznym, czyli letnim. Dalej możemy te słowa skonfrontować z tym, co mówi nasz Pan Jezus Chrystus w Ewangelii. A powiada On w jednym miejscu tak: wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest od złego pochodzi. Te słowa bardzo dobrze korespondują z tym listem do Laodycei z Apokalipsy. Bowiem nasz Pan Jezus Chrystus, zestawiając tą wypowiedź o przysiędze z tym, iż nasza mowa ma być tak, tak i nie, nie, chce nam uświadomić, że każdy katolik nie potrzebuje przysięgać, bo jego całe życie jest tak przejrzyste, iż on nie potrzebuje dodatkowo zapewniać o swojej uczciwości. On po prostu jest uczciwy. Katolik to synonim uczciwości. Co mówi, to czyni. Co ma na ustach, ma i w sercu. Nie jest obłudny, nie jest faryzeuszem. Wasza mowa niech będzie tak, tak, nie, nie. Jeśli coś mówisz i do czegoś się zobowiązujesz, uczyń to. Jeśli się z czymś nie zgadzasz i uważasz coś za złe, nie czyń tego. Niech za słowami idą czyny, a co nadto jest, czyli wszystkiego, wszelkiego rodzaju kompromisy od złego pochodzi. I w końcu święty Tomasz z Akwinu interpretuje ten fragment listu do, do Laodycejczyków z Apokalipsy, iż zimny oznacza ten, który nie poznał Boga, a gorący ten, który Boga poznał. A najgorszy jest ten, który zna Boga, a za Bogiem nie idzie. Bowiem można usprawiedliwić tego, który nie zna Boga, iż nie rozpalił sobie miłości do Niego. Ale nie można usprawiedliwić tego, któremu Bóg dał łaskę wiary, dał mu się poznać, a tenże to lekceważy. Zatem wynika z tego, iż prawdziwa pobożność czyni człowieka krystalicznym i przydatnym. A mówiąc bardziej szczegółowo o pobożności, możemy wyróżnić takie cztery podstawowe cechy prawdziwej i fałszywej pobożności. Prawdziwa pobożność odznacza się po pierwsze i najważniejsze prostotą. Ja wciąż mam wspomnienie i mam nadzieję, że każdy z Was spotkał w swoim życiu taką osobę, która mogłaby pokazać, na czym polega prostota modlitwy. Ja tu myślę o mojej prababci, która wczoraj, gdyby żyła tu na ziemi, to obchodziłaby imieniny, bo miała na imię Stanisława. Do dziś noszę w sobie wspomnienie jej bardzo prostej modlitwy, zupełnie nieskomplikowanej.
Modlitwy najprostszej, którą nauczyła się od rodziców, dziadków i która, którą przekazała swoim dzieciom, a także i mnie. Jestem pod wielkim wrażeniem, kiedy to wszystko wspominam, bowiem u nikogo nigdzie nie zobaczyłem tak wielkiej prostoty, która polegała na tym, iż ona, modląc się, zawsze przebywała w Bożej obecności. Miało się wrażenie, że rzeczywiście ona rozmawia z kimś najważniejszym na świecie, że modlitwa jest rzeczywiście momentem, wobec w którym ona staje przed Panem Bogiem, tak jakby go miała przed swoimi oczyma. W tym nie było nic nadzwyczajnego, w tym była zwyczajna prostota. To właśnie to, o czym mówił ojciec Pio, gdy uczył przeżywania mszy świętej. Chodzi o to, aby stać z Maryją pod krzyżem. Nic nadto, jak najprościej, to najlepiej. Chodzi o to, by wziąć do ręki różaniec i rozmyślać prosto te wszystkie tajemnice z życia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ostatecznie bowiem prostota co czyni? Przestaje, prostota nam daje wolność do samych siebie. Prostota sprawia, że człowiek przestaje się koncentrować na sobie, a koncentruje się na Panu Bogu, który jest prosty. I to, iż my wpatrujemy się w Boga prostego, który nie jest skomplikowany, sprawia, że nasze życie się upraszcza. W dokumentalnym filmie o arcybiskupie Lefebvre jeden z kapłanów, który znał do arcybiskupa, opowiada, wypowiada się o nim w ten sposób. To był wielki Pan, ale nie w sensie wielkiego Pana bardzo skomplikowanego. Wręcz przeciwnie, to człowiek wielkiej prostoty, łagodny i miły. Tym odznacza się w pierwszej kolejności prawdziwa pobożność. Natomiast fałszywa pobożność jest skomplikowana. Wszelkiego rodzaju ruchy charyzmatyczne, odnowy w Duchu Świętym, wszystkie seminaria, kursy przejęte z wspólnot protestanckich, schizmatycznych i heretyckich, one są skomplikowane. Ten poziom skomplikowania sprawia, że my czujemy się ważni, że my w czymś ważnym uczestniczymy, że tam te wszystkie dary nagle ponoć od Ducha Świętego objawiają się i czynią coś niezwykłego, jakąś niezwykłą atmosferę. To wszystko jest takie dziwne, ale to nie jest prawdziwa pobożność. Tak samo w Novus Ordo tyle razy widziałem to na własne oczy, jak dążyło się do skomplikowania liturgii, do wprowadzenia w nią jakichś elementów, które by miały ją ponoć ubogacić, ale to wszystko zatracało istotę.
W księdze Ozeasza w Starym Testamencie, kiedy prorok opisuje upadek narodu wybranego poprzez grzechy, łączy ten upadek, pokazuje pewną korelację właśnie z liturgią. Mówi tak: liturgia była coraz bardziej rozbudowana, a kapłani i lud grzeszyli coraz więcej. Poziom skomplikowania liturgii zaciera właśnie istotę, która sprawia, że człowiek nie widzi Boga, ale siebie. Poziom skomplikowania jest w każdej sekcie, we wszystkich tych modlitewnych łańcuszkach, w tych wszystkich poziomach wtajemniczenia. To wszystko napawa nas dumą, ale tą niezdrową, która pobudza i karmi pychę. No i w końcu wielki poziom skomplikowania jest we wszystkich fałszywych, prywatnych objawieniach, których dzisiaj mamy na pęczki zewsząd. Jak się to czyta, od razu widać, że tam tych wszystkich warstw, tych myśli, w tym wszystkim człowiek się gubi, to wszystko człowieka pociąga, rozwija jego bardzo sferę emocjonalną, ale na pewno nie duchową. Drugim ważnym przymiotem prawdziwej pobożności jest stałość. Jeżeli codziennie, zawsze tak samo, po prostu i zwyczajnie, to jest prawdziwa pobożność. To jest właściwa hierarchia wartości. Przeciwnym tego w fałszywej pobożności jest niestałość, pod wpływem emocji, jak mi się zachce. Dobrze mi się dzisiaj modliło, więc się pomodlę więcej. No jutro będzie gorszy dzień, no to mniej. Zatem wykorzystujemy Pana Boga do własnych celów. To nie jest prawdziwa pobożność. Kolejnym jej przymiotem, o której mówi nasz Pan Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii, to pełna radość. Proście, a otrzymacie, proście, aby wasza radość, powiada nasz Pan, była pełna. Człowiek, który żyje prawdziwą pobożnością, niesie pokój. I dziś wprost nam mówi o tym święty Jakub. Człowiek, który żyje prawdziwą pobożnością, niesie miłość, a nie jest tym, który tylko potrafi krytykować, który tylko potrafi wytykać błędy, który żywi się ciągle tym, iż widzi błędy innych i to go podnieca, to go rozpala, to daje mu taką siłę do tego nawet, iż potrafi godzinami klęczeć. Ale to nie jest prawdziwa pobożność, jeżeli za tym idzie złość, jeżeli za tym idzie niepokój, jeżeli za tym idzie krytykanstwo wszystkiego i wszystkich dookoła. Żaden święty tak nie czynił. Wykazywał błąd po to, by miłością przyciągnąć i swym przykładem. Co mówił, to czynił, najpierw zawsze wymagając od siebie. I to daje pełną radość, i to zachwyca, i to pociąga tych, którzy z daleka są od prawdy, a serca ich są zatwardziałe. I w końcu czwartą cechą, która przystoi człowiekowi prawdziwie pobożnemu, którą widać u takiego człowieka, to pracowitość. Przeciwieństwem tejże cechy fałszywej pobożności jest taka słodka ckliwość. Kiedy nasz Pan Jezus Chrystus wstępował do nieba, uczniowie, apostołowie zgromadzeni obecni na tym wydarzeniu patrzyli się za Nim, wznosili swe oczy ku górze, byli zachwyceni tym, co w niebie. I kiedy już nasz Pan Jezus Chrystus wstąpił do tego nieba, oni dalej stali i patrzyli się w niebo. Aż w końcu znowu trzeba było interwencji z nieba, bo przyszło dwóch mężczyzn w białych szatach i mówią im tak: mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Tak jakby chcieli im powiedzieć bardzo prosto: weźcie się do roboty. Prawdziwa pobożność bowiem czyni człowieka pracowitym dla Bożej chwały, dla swojej rodziny, dla swego stanu. Święci to przecież najbardziej pracowici ludzie na świecie. Święci zmienili bieg, nieraz bieg historii tego świata, przez to, że się angażowali, przez to, że twardo chodzili po ziemi, a nie byli ckliwie zapatrzeni w niebo i tylko wzdychali, znowu koncentrując się przede wszystkim na sobie i szukając jakichś miłych doświadczeń w życiu duchowym. To jest fałszywa pobożność. Kiedyś zadano mi takie pytanie, rodzic zadał mi takie pytanie, który ma małe dzieci i mówi tak: czy jeżeli ja przychodzę na mszę świętą i chcę ją przeżyć jak najlepiej, ale moje dziecko płacze, biega i tak dalej, albo się czymś zajmuje, albo się bawi, to czy ja mogę się tym dzieckiem wtedy zająć, czy moja msza wtedy będzie zaliczona, jeżeli ja całą mszę będę się opiekować dzieckiem? Oczywiście. Oczywiście, że tak, bo to jest twoja praca, to jest twój stan. Rzeczą nie do pomyślenia jest, żeby dziecko robiło w kościele co chciało, a, a rodzic, żeby pięknie wpatrywał się w niebo i ckliwie wznosił ku górze swoje modlitwy. Jesteś rodzicem, twoim obowiązkiem jest zająć się swoim dzieckiem, nauczyć go właściwych postaw od małego, nawet jeśli ciebie to dużo kosztuje, bowiem prawdziwa pobożność odwraca uwagę od siebie, a koncentruje ją na Panu Bogu. A tu jest chwała Boża najważniejsza. Tu jest ważne piękno tej liturgii. Tu jest ważne, byśmy wszyscy się do niego przyczynili, by Boga uwielbić jak najlepiej. A żeby wszystko w tej liturgii było jak najpiękniejsze, jak najgodniejsze.
Ale prawdziwa pobożność to także miłość do bliźniego. Skoro mam dzieci, to wiem, że muszę się nimi zająć, aby innym również ułatwić chwalenie Pana Boga i oddanie Mu należytej czci. I to jest piękne, to jest właściwa pobożność, to jest właściwe rozumienie swoich obowiązków. Jeżeli natomiast w jakiejkolwiek innej przestrzeni przez pobożność zaniedbuję swoje obowiązki, obowiązki stanu, jest to fałszywa pobożność, jest to ucieczka, jest to wielka pokusa, której ulegać nam nie wolno. A zatem, umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, módlmy się dzisiaj gorąco i prośmy naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy na wzór Najświętszej Maryi Panny byli prości w naszej modlitwie, byli stali zawsze tak samo, zwyczajnie, aby ta modlitwa przekładała się na pełną radość, którą podzielimy się z innymi, a powściągniemy swój język od bezużytecznego krytykanstwa i w końcu, by ta modlitwa przerodziła się w czyny. Bowiem usłyszeliśmy przecież dzisiaj właśnie w liście, który odczytaliśmy, liście świętego Jakuba, te słowa, którymi kończy się lekcja. Czystą i nieskalaną pobożnością wobec Boga i Ojca jest nawiedzanie sierot i wdów w utrapieniach ich i strzeżenie samego siebie od zmazy tego świata. Święty Jakub podaje tu jeden z wielu przykładów wyniku prawdziwej pobożności. To dzieła miłosierdzia, to właśnie owa pracowitość, to pobożność, którą widać w czynach, a nie tylko w słowach i pięknie złożonych dłoniach. To jest ważne, ale to musi przekuwać się na nasze czyny, na nasze całe życie. Stąd też niech to kazanie zakończy słowa, zakończą słowa dzisiejszej kolekty, którą kapłan już wypowiedział na początku tej mszy świętej, właśnie o to prosząc. Boże, od Ciebie pochodzi wszystko, co dobre. Pokornie Cię prosimy, aby z Twojego natchnienia myśli nasze były prawe i pod Twoim kierownictwem takie samo było nasze postępowanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.